Cześć, witajcie w Dirt Rally dwa zero. Kolejny odcinek, kolejne wyzwania. Dzisiaj lecimy cztery trasy, mam nadzieję, że się uda zrobić je. Yy, no zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, jak nam pójdzie. Chciałem taką rzecz, co kurde, może bym tym jechałem ostatnio. Se tego wezmę. Chciałem, powiem wam szczerze, zacząć grać w SnowRunnera. Ale warunek sam jeden, albo Dirt Rally dwa zero kończymy, albo sobie te Bugsnax całe. Wtedy możemy sobie zacząć grać. Bo nie chcę trzeciej gry wpierdalać. I po drugie Assassina chcę ukończyć, nie? Którego ostatnio nie mogę grać jakoś. Dobra, opony nic nie robię. Nie, to przez to tak nagle zaczynam ten odcinek, bo chcę jak najszybciej skończyć te Niemcy.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
A te Niemcy są trudne, więc wiecie, jak to się jedzie tu.
Start. sześćdziesiąt płasko lewy przez szczyt sto trzydzieści.
Jedziemy. Dzisiaj chyba pójdzie lepiej niż wczoraj.
Skręt trzy prawy otwiera przez szczyt trzydzieści. Skręt dziewięćdziesiąt stopni prawy, nie tnij.
dziewięćdziesiąt. O, już topa na początku. <laughs> Flaga Niemiec po prawej. dziewięćdziesiątka tylko w prawo to była ta dziewięćdziesiątka teraz?
pięćdziesiąt.
W prawo.
Płasko prawy przez szczyt powoli trzydzieści.
Kurde, dobra.
Skręt ukryty dziewięćdziesiąt stopni lewy, nie tnij.
Nie, te, naprawdę te Niemcy są trudne, nie? Bardzo. Ja to mówię w każdym odcinku, ale...
Otwiera przez szczyt do skręt, nawrót prawy, nie tnij sześćdziesiąt.
Wow. Ale naprawdę są bardzo trudne. Poziom trudności to jest wysoki.
Powoli pięć prawy do skręt dziewięćdziesiąt stopni lewy trzydzieści.
Przez to ja biorę takie szybkie samochody tutaj. Nie, że mi się dobrze nimi jeździ.
sześć lewy przez szczyt otwiera trzydzieści, skręt cztery prawy.
Fakt faktem, że mi się dobrze nimi jeździ. Ale ja biorę te szybkie samochody, żeby to szybko pokonać tę trasę.
trzydzieści, powoli pięć lewy długi dwadzieścia, skręt, nawrót lewy.
Żeby szybko pokonać tą trasę. I te Niemcy.
Otwiera przez szczyt trzydzieści.
Przez szczyt trzydzieści.
Skręt dziewięćdziesiąt stopni do dwadzieścia.
Chcę szybko pokonać mnie z głowy. Dobra, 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 dobra. Kurde, nie wiem, chciałbym dogazować, ale no nigdzie nie nie.
sześć lewy długi otwiera przez szczyt osiemdziesiąt.
Tu nie, nie, tu teraz mogę dogazować chwilę.
Powoli cztery prawy długi zacisk do skręt, nawrót lewy, nie tnij.
Powoli. Skręt, nabój, nie, nawrót nie tnij, dobra.
Otwiera przez szczyt pięćdziesiąt, skręt dwa lewy, nie tnij.
Dobra, dobra, pasuje.
Do sześć prawy otwiera sto.
Mówiłem już w Bugnaksie, ale tu powiem wam, że na Season Pass, czyli dla osób nie wiedzących, co to jest Season Pass, Season Pass to jest pakiet, pakiet dodatków do danej gry.
sześć lewy do pięć prawy przez szczyt długi. Do powoli pięć lewy zacisk do skręt jeden prawy zacisk przez szczyt.
Season Pass to jest pakiet dodatków do danej gry.
trzydzieści, cztery prawy długi zacisk do skręt, nawrót lewy, nie tnij.
I do SnowRunnera wreszcie po roku polowania, po roku dosłownie polowania jest przecena na... Yy, już mówiłem wam to w Bugnakach, ale tu powiem, rozwinę ten temat.
Otwiera sto czterdzieści.
I na ten Season Pass do SnowRunnera jest przecena, właśnie jest promocja.
Płasko szczyt dwieście czterdzieści.
Jest promocja i tej promocji nie było nigdy. Nigdy nie było na Season Pass do SnowRunnera promocji, nigdy.
Skręt ukryty jeden lewy zacisk.
Więc rozmyślam, czy nie kupić te wszystkie dodatki, jakie są do tej gry.
pięćdziesiąt, skręt jeden prawy, nie tnij, otwiera przez szczyt.
Już mieć ten pakiet dodatków, ale jeszcze nie wiem, bo szczerze mówiąc, yy, my mamy jeszcze Alaskę, to tam zaś timer jest.
Do pięć lewy przez szczyt długi. pięćdziesiąt, prawą, do skręt jeden lewy zacisk, nie tnij, trzydzieści.
Ale rozmyślam, czy nie kupić, czy nie, ale kurde, takie mam wahania trochę, czy kupić tą do... Kurde, nie tu, dobra. Czy kupić ten Season Pass do tej gry, czy nie kupić?
sześć prawy, sto trzydzieści.
Mam taki dylemat właśnie, czy kupować, czy nie.
Szczyt.
No szczyt i co, no nic nie powiedziałeś ty Mongole. Mówię, że się psuje ta gra.
pięćdziesiąt, sześć prawy, osiemdziesiąt.
Psuje się tej konsoli, jak cholera widzę. Znaczy poważnie nie, ale małe pierdoły są, nie?
Powoli, sześć lewy, bardzo długi zacisk, skręt, ukryty dziewięćdziesiąt stopni, lewy, nie tnij.
Dziewięćdziesiątka.
sto pięćdziesiąt, powoli szczyt i skręt ukryty, nawrót prawy.
No i właśnie nie wiem, czy kupić tego Season Passa, czy nie. Znaczy z jednej strony bym nie kupował, bo mamy jeszcze od cholery w SnowRunnerze gry, bo naprawdę mamy jeszcze od cholery.
osiemdziesiąt, pięć lewy do skrętu ukryty dziewięćdziesiąt stopni prawy.
Alaska, zanim przejdziemy timer, to wiecie. Ale z drugiej strony bym kupił, już bym miał, nie? Ale znowu jeszcze jednej strony.
osiemdziesiąt, sześć lewy długi, osiemdziesiąt.
Jeszcze z jednej strony jakbym nie kupił, to mogłoby być za pół roku znowu promocja ten Season Pass.
Skręt ukryty dziewięćdziesiąt stopni prawy i skręt dziewięćdziesiąt stopni lewy.
I jeszcze większa, nie? Nie wiem, rozmyślam teraz, czy kupować to, czy nie. Bardziej bym za nie był, ale nie wiem, jeszcze zobaczymy.
pięćdziesiąt, pięć lewy długi, otwiera trzydzieści.
Jeszcze inną, inną grę mam upatrzoną.
Uwaga, środkiem przez szczyt do cztery lewy zacisk.
Inną grę mam upatrzoną, którą chcę zagrać, kupić, ale jeszcze nie wiem.
osiemdziesiąt, sześć lewy, pięćdziesiąt.
Bo tą serię byśmy zaczęli, jak już to po SnowRunnerze.
Skręt, nie tnij, dwa prawy otwiera, sześć, bardzo długi zacisk, czterdzieści.
Wiecie, o jaką grę chodzi, nie? Spyro. Spyro to, to ta trylogia, ten remaster to jest.
cztery lewy długi otwiera przez szczyt, bardzo długi, powoli pięćdziesiąt, skręt ukryty, nawrót prawy, nie tnij.
Trzy części w jednym. Za sześćdziesiąt złotych, przecena ze sto iluś. Za sześćdziesiąt złotych jest teraz. Ale nie wiem, bo to powiem szczerze, ta gra jest taki znak zapytania, bo kiedyś już się na nią czaiłem.
I pięć lewy przez szczyt, dwadzieścia, ukryty nawrót lewy otwiera.
Ale nie wiedziałem, czy kupować ją, czy nie. I teraz, teraz jest przecena duża, więc ją kupię, bo moja kuzynka widzę, że gra w nią, no to musi być fajna.
Płasko prawy przez szczyt, sto czterdzieści, przez metę do hamów.
Ale podejrzewam, że ją kupię, bo nie wiem, zobaczymy, co to będzie. Ale to film informacyjny o tym nagram, dobra. I mamy, nie będę hamował. W sumie jak nie odhamuję, to ja nie wiem, czy jakąś karę tu dostaję. pięć minut na taką trasę, wow. Dobra. I nie wiem, czy jakąś karę dostaję, jak nie odhamuję? Chyba nie. Dobra, lecimy kolejna. Mi to zależy na czasie, wiecie, trochę. Dobra, jedną mam z głowy, kolejną. Chcę te Niemcy jak najszybciej skończyć, po prostu. Trudna cholera. Naprawdę. To pięć, to ma pięć kilometrów? Czy tam sześć? Ja bym powiedział, że to ma z dziesięć. Bo tak pewnie będę jechał. Podejrzewam, że tu mi wyjdzie osiem minut jazdy. osiem a dziesięć minut. Na samym takim odcinku, ale zobaczymy.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
trzy, dwa, jeden. Nowy rok mamy, świętujemy.
Start. sześćdziesiąt. Przez szczyt zakręt ukryty dziewięćdziesiąt stopni lewy, nie tnij, dwieście osiemdziesiąt.
Pięknie, pięknie, pięknie. Kurde, dwieście osiemdziesiąt.
Zakręt ciasny, nawrót prawy pod górę.
Pod górę. Aha, no i widzicie, to jest znowu ta sama trasa, ten odcinek,
sto. Długi płaski szczyt, sto dwadzieścia, zakręt, jeden lewy przez szczyt.
co mieliśmy w poprzednim odcinku. Mówię, tu powinna być każda trasa jakaś osobno zrobiona, one są praktycznie powtarzalne, tylko tam jakiś odcinek jest inny. Ale dużo się powtarza, nie?
Otwiera długi zacisk, zakręt, jeden lewy przez szczyt, trzysta.
Ładny! Shit. Druga sprawa, jestem ciekaw, jak ten SnowRunner będzie na P S pięć działał, bo ja nie grałem jeszcze SnowRunnera na P S pięć, nie grałem. Poważnie, ani razu nie grałem w SnowRunnera jeszcze na P S pięć.
Płaski, sześć prawy długi do pięć lewy.
To znaczy, jaki czas temu grałem w to SnowRunnera. Wow, poprzegiąłem trochę, nie?
sto dwadzieścia. pięć prawy długi, zacisk cztery, zwolnij, trzydzieści, zakręt dziewięćdziesiąt stopni lewy, nie tnij.
Zwolnij. dziewięćdziesiątka, no nie, co oni mają z tymi dziewięćdziesiątkami?
trzydzieści, zakręt dziewięćdziesiąt stopni lewy, nie tnij, sto pięćdziesiąt.
Kurde, jestem ciekaw, jak ta gra będzie działać, bo ja no naprawdę trochę się... Powiecie pewnie, że się boję. Nie, się nie obawiam jakoś. Czy SnowRunner. Podejrzewam, że będzie dobrze działał.
Płasko lewy osiemdziesiąt.
Ale no nie jest zoptymalizowany do konsoli P S pięć, to ciekawe. No bo mi się wydaje, że on jest, ale nie jestem pewien.
Prawą szczyt, zwolnij, trzydzieści, zakręt wąski, trzy lewy, trzydzieści.
A jak ja w niego nie gram... No, no. Ja nie grałem jeszcze na konsoli P S pięć.
Zakręt ciasny, nawrót prawy.
Dali, bo myślałem, że jest zakręt w prawo. Mówię, tu się idzie pomylić.
Do zakręt, nie tnij, dziewięćdziesiąt stopni lewy, pięćdziesiąt.
Tu idzie się pomylić łatwo z tymi zakrętami.
Zakręt, nawrót prawy, nie tnij, osiemdziesiąt.
Ale trochę się obawiam tego, nie? Trochę się tego obawiam, że mogą być jakieś problemy, ale mogą nie być.
Skręt dziewięćdziesiąt stopni. Do zakręt jeden lewy, nie tnij, otwiera długi wąski do sześć prawy.
No idzie... Ale mogą nie być, nie? Zobaczymy, bo uruchomimy to, zobaczymy, nie? Co z to wyjdzie. A nie, jednak szybciej przejadę niż te dziesięć minut, co mówiłem.
trzysta.
Bo tak ta gra wygląda...
Zwolnij, sześć prawy przez szczyt, nie tnij, do zakręt dziewięćdziesiąt stopni lewy.
Ta trasa tak wygląda strasznie, ale nie jest aż taka zła, póki co. dziewięćdziesiąt?
trzydzieści. Zakręt jeden lewy otwiera osiemdziesiąt.
Jeden lewy otwiera osiemdziesiąt. No bo Dirt Rally dwa zero widzicie dobrze działa, nie?
Szczyt trzydzieści, zakręt ukryty, nawrót
Na P S pięć, nie? Przypatrzcie się po lewej stronie, że tam jest pasek drugi, nie? Przypatrzcie się, jak ktoś nie wierzy.
prawy.
Bo u mnie jest, nie wiem jak to jest na nagraniu, ale u mnie jest ten pasek.
osiemdziesiąt.
Teraz go nie ma. Teraz znowu jest.
Zakręt nawrót lewy.
I powiem wam szczerze, że boję się,
czterdzieści, płasko, szczyt sto pięćdziesiąt.
że SnowRunner może być też coś takiego, no ale to dowiemy się jak zagramy.
Płasko środkiem przez hopę pięćdziesiąt, pięć lewy.
Ta gra ogółem G D Rally dwa zero ogółem na P S pięć dobrze działa póki co. Jedynie co mogę się dopierdolić, to jest tak, ten pasek.
Do pięć prawy, do sześć lewy przez szczyt osiemdziesiąt.
Ten pasek to jest chuj, bo mi on nie przeszkadza. I mogę się dopierdzielić jeszcze do tego, że...
Środkiem przez szczyt sześćdziesiąt, wąsko cztery prawy zacisk.
Mogę się do tego dopierdzielić jeszcze, że on za późno gada dane rzeczy.
Do zakręt trzy lewy osiemdziesiąt.
Niekiedy. A niekiedy zacznie gadać i przerwie, a niekiedy w ogóle nie powie, nie?
Prawą do zakręt, dwa lewy zacisk trzydzieści, zakręt nawrót lewy.
Yy, na przykład, że tu jest zakręt w prawo, a on mi nic nie powiedział. A on mi nie powiedział, dali nie tu, bo on mi powiedział, że zak-, nie, nie, nie powiedział mi, że jest zakręt w prawo, na przykład, nie?
sto pięćdziesiąt, środkiem przez szczyt sześćdziesiąt.
Bo on jest mi nie mówi, nie? Bo tu jest zakręt taki, taki, on nie, nie gadał. Zresztą mieliśmy w tym odcinku przykład nawet, taki dowód na to.
Zakręt wąski, trzy prawy zacisk do zakręt ciasny nawrót prawy.
Zakręt ciasny? Rzeczywiście, no dobra.
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, płaski lewy przez szczyt dwieście, przez metę dohamuj.
Co jest, kurwa? Czemu on mi... Widzieliście, co tu się odjebało? Cofnęli mnie, kurde, za co? Przecież ja nie wjechałem poza metę. I drugi bug mieliśmy dowód, coś się odjebało teraz na tej konsoli. Widzieliście, co tu się odwaliło? No kręciłem w dobrą stronę. What the shit? Ale tu miałem teraz coś też nie tak z grą. Ta, to samo, tylko w drugą stronę, dobra. Kurde, co tu się odwaliło? Matko święta. Nie wiem, co tu się odwaliło, pojęcia nie mam, nie. Czemu mnie cofnęło? Nie wiem. Nie wiem, nie poważnie, nie wiem. Bóg wie, czemu mnie to cofnęło. Bóg wie, czemu mnie to cofnęło. Jeszcze karę jakąś dostałem.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start.
Już nie mogę dotrzymać tych godzin odcinków z to SnowRunnera, nie?
Sześć prawy przez szczyt, długi, powoli osiemdziesiąt.
Kurde, ja lubię te godziny odcinki nagrywać w SnowRunnerze. Czekajcie, sławkę poprawię, bo w SnowRunnerze nie da się inaczej nagrać w sumie odcinka.
Skręt ciasny, nawrót lewy, nie tnij.
Rzadko kiedy się da krótszy, nie? Przeważnie od, od SnowRunnera mieliśmy, nie?
I wąsko sześć lewy długi otwiera przez szczyt dwieście.
Kurde. Dobra, zresetuj to. Przez, ze SnowRunnera przeważnie mieliśmy godzinne odcinki, czterdziestominutowe, pięćdziesięcio, różnie, nie? No ale takie pół godziny to było rzadko, bardzo.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start.
Jest.
Sześć prawy przez szczyt, długi, powoli osiemdziesiąt, skręt ciasny, nawrót lewy, nie tnij.
Miałem dla was nową serię zaczynać, w sensie miałem, myślałem. Myślałem o tej serii, ale uznałem, że nie, no kurde, nie?
I wąsko sześć lewy długi otwiera przez szczyt dwieście.
I te opony dobrze wchodzą w zakręty, taki chuj. E, <laughs> no. E, mm, miałem dla was...
Powoli sześć prawy przez szczyt zacisk, skręt, nawrót prawy.
Kurde, uciekło mi, no cholery jasnej, co miałem gadałem takiego.
trzydzieści. Skręt nagły dwa prawy przez szczyt do sześć lewy długi otwiera trzydzieści.
trzydzieści. No i uciekło mi, nie? Nie wiem, co gadałem. Coś, że miałem chyba nagrywać.
Wąsko trzy prawy zacisk przez szczyt.
Ale nie wiem, o co chodzi teraz.
Do skręt cztery lewy długi zacisk, wąsko przez siodło pięćdziesiąt.
No, what the...
Szczyt trzydzieści, sześć prawy długi do pięć lewy.
Kurde. Masakra, co tu się dzieje na tych Niemczech.
Do sześć prawy.
Człowiek jest skupiony na trasie pół na pół, bo gada.
pięćdziesiąt płasko szczyt i hopa sto pięćdziesiąt.
Jezus, dziadostwo pieprzone, gówno. No.
Powoli sześć prawy przez szczyt trzydzieści, skręt ukryty nawrót prawy.
On ma laczek, złapałem?
Dziura w przedniej prawej.
Mhm.
Zatrzymaj się, żeby ją naprawić, albo spróbuj jechać dalej.
No to już po zawodach. O!
osiemdziesiąt, ciasny nawrót lewy.
<laughs> Szczeliło! Szczeliło!
Yes! No to się kurde nie dzieje, nie, wystartuję ponownie. To się pieprzone Niemcy gówniane, ja pierdzielę.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ja pierdzielę. Dziura, no bo czułem już jak jechałem, mówię, coś jest nie tak.
Start. sześć prawy przez szczyt, długi, powoli osiemdziesiąt, skręt ciasny, nawrót lewy, nie tnij.
I mówię laczek, no i miałem rację. W myślach już miałem laczek.
I wąsko sześć lewy długi otwiera przez szczyt dwieście.
I kurde, no to jest to, tylko że tu jest, nie wiem gdzie złapałem ten laczek zbytnio.
Powoli sześć prawy przez szczyt, zacisk, skręt, nawrót prawy.
Chyba że na uboczu gdzieś wyjebałem się w kamień dosłownie. Bo tutaj nie ma nigdzie nic takiego, nie?
trzydzieści.
Pewnie jak wyleciałem spoza trasę, musiałem wrąbać się w jakiś kamień.
Skręt nagły dwa prawy przez szczyt, do sześć lewy długi otwiera trzydzieści.
No ale nic się nie stanęło, nie? Gorzej jakbym był na środku trasy.
Wąsko trzy prawy zacisk przez szczyt. Do skręt cztery lewy długi zacisk, wąsko przez siodło pięćdziesiąt.
On za słabo jechał, bo jakby... Jakby mocniej gazował, by szybciej jechał na tej, na tej gumie, to jest kit, bo to tyle bym sobie dojechał.
Szczyt trzydzieści sześć prawy długi do pięć lewy. Do sześć prawy.
Ale tak to nie ma sensu.
pięćdziesiąt płasko szczyt i hopa sto pięćdziesiąt.
Hopa.
Powoli sześć prawy przez szczyt trzydzieści, skręt ukryty nawrót prawy.
Hopa. Dobra, teraz chyba dojedziemy, nie? Miejmy kurde nadzieję.
osiemdziesiąt. Ciasny nawrót lewy.
Ale wtedy czemu mnie cofnęło, to nie wiem. No kurde, kręciłem w te prawo całe.
sto pięćdziesiąt. Skręt ukryty jeden prawy, otwiera zacisk, skręt jeden prawy.
Nie wiem, co się odwaliło. Ja nie klikłem cofu, bo na trójkąt, bo na trójkąt odruchowo klikam zawsze jak jest cofnięcie. A ono jest na dolnym tym przycisku.
Do sześć lewy przez szczyt sto pięćdziesiąt.
A dali, bo myślę już o czym innym, a ja na trójkąt klikam jak chcę cofnąć, więc to nie ja klikłem.
Płasko, mały szczyt sto pięćdziesiąt.
Coś się odwaliło wtedy. Pier wie co.
Powoli lewą, wąsko, trzy prawy długi zacisk, skręt, nawrót prawy, nie tnij.
Gazu! No! Ty pizdo głupia.
Powoli lewą, wąsko, trzy prawy długi zacisk, skręt, nawrót prawy, nie tnij. Do cztery lewy długi zacisk, skręt, nawrót lewy osiemdziesiąt. Skręt, nawrót lewy pięćdziesiąt.
Masakra tutaj i nie za dużo informacji gadasz.
Skręt dziewięćdziesiąt stopni, prawy, nie tnij i skręt ciasny, nawrót lewy trzydzieści.
Za dużo. Za dużo, za dużo gościu gadasz. A ja się nie skupiam, bo za dużo wam z wami rozmawiam.
Skręt wąsko otwiera cztery prawy, otwiera przez szczyt trzydzieści.
To też, między innymi też to nie jest też wadą wzroku moją.
sześć lewy trzysta.
Powód tylko. Wady wzroku to nie jest tylko powód, tylko też, że ja gadam do was, ja się też na tej trasie tak nie skupiam, nie?
Skręt dziewięćdziesiąt stopni.
No i dziewięćdziesiąt stopni i co dalej?
trzydzieści. Skręt jeden prawy.
No właśnie. Nie mogło to wcześniej powiedzieć.
Do otwiera cztery lewy długi, otwiera sto pięćdziesiąt.
Eee... I szczerze mówiąc, no... Ja też z wami, do was gadam, rozmawiam z wami.
Otwiera pięć prawy, otwiera przez szczyt, do sześć lewy długi, otwiera dwieście pięćdziesiąt.
I to też powoduje to, że ja nie potrafię się skupić na tej trasie, nie? Pół na pół jestem, kurde. Pół z wami, pół tu w, w grze.
Uwaga, szczyt, od razu skręt, jeden prawy zacisk.
Gazuj, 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 hamuj.
trzydzieści, skręt dwa prawy przez szczyt, sto.
To nie była dziewięćdziesiątka?
Płasko, szczyt czterdzieści, prawo przez długi szczyt, powoli, sto, skręt, zacisk, nawrót lewy.
Nie, to nie była, to za łagodne. Co powoli będziesz mnie wskazywał? Daj, daj, dobra, teraz widzę.
pięćdziesiąt, płasko szczyt, sto pięćdziesiąt przez metę osiemdziesiąt, dohamuj.
Jest. Ale właśnie to ciekawostka, jak ja nie hamuję, to ciekawe, czy mi naliczy jakąś karę. Pięknie. No czas nie jest najgorszy. Jeszcze jedna trasa nam została. No, przez tą dziurę, <laughs> przez pierwsze co mieliśmy to zły start, reset, potem dziura, <laughs> reset. Tylko takie najgorsze te dziury są, jak mamy zawody jakieś, nie? Ostatni, dobra. Najgorsze dziury są i jak mamy zawody, bo jak pada złapiemy, to mamy pizdę głęboką, dosłownie mówiąc można. W nie, jakbym w Niemczech zawody trafił, to bym nie wygrał na dwieście procent, nie miałbym szans. Na pewno bym nie miał szans. Start. Ostatnia trasa, gazuj. Tu będzie kręto. Zresztą te Niemcy same są kręte, nie?
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start.
Jest, dawaj.
sto.
Start.
Zwolnij lewą przez długi szczyt, trzydzieści, zakręt, nawrót prawy.
Lewą, dobra.
Otwiera cztery prawy przez szczyt, do zakręt, nawrót lewy, nie tnij.
Pięknie, pięknie. Trzeba się skupić, bo trzeba było na tej trasie, bo kurde jest masakra, nie?
osiemdziesiąt. sześć prawy przez szczyt, bardzo długi zacisk, pięć, trzydzieści.
A to nie jest chyba odwrotna tamtej, nie? To jest chyba inna już trasa. To nie jest odwrócona tamtą, co mieliśmy przed chwilą, nie? E, dobra.
cztery lewy długi zacisk, otwiera trzydzieści.
Tu też niby wydaje się, że tu można by gazować, ale nie jest zbytnio.
Zakręt nie tnij, dwa lewy.
What this? Co to było? Co tu się odwaliło?
sto osiemdziesiąt.
Co tu się odwaliło? Pachołek jakiś walnąłem.
Zakręt ukryty, cztery prawy przez szczyt, pięćdziesiąt.
Pachołek jakiś walnąłem albo kawał kamienia, bo coś czułem jak przerąbałem. Tu?
sześć prawy przez szczyt, długi zacisk, cztery, zwolnij, trzydzieści, zakręt nagły dziewięćdziesiąt stopni prawy.
Kurde, czułem jak coś przerąbałem dosłownie, nie? Materiał dziewięćdziesiąt stopni.
I zakręt dziewięćdziesiąt stopni lewy osiemdziesiąt.
Dali. Kurde, bo z wami gadam i to jest to, dobra. Yy, Kurde, co, jakiś kurde kamień albo pachołek był.
sześć prawy długi, siedemdziesiąt, zakręt ukryty, nawrót lewy.
I kurde, przerąbałem to i mnie odwróciło. Bo czułem, czułem jak w coś przypieprzyłem, ale nie wiem w co to było.
Do sześć prawy, siedemdziesiąt, zakręt, nawrót lewy.
Matko, mu nie widzę. Pieprzona wada wzroku, dobra. Mimo że on mi gada, że mam skręcić tu i tak jadę prosto. Kurde, nie ma gdzie się rozpędzić.
Otwiera płasko przez szczyt sto.
Nie tu.
Otwiera płasko przez szczyt sto.
Ile? dziesięć sekund dostałem?
Zwolnij, szczyt do zakręt dziewięćdziesiąt stopni prawy, otwiera sto czterdzieści.
What the shit, dziesięć sekund opóźnienia, dobra. Dobra, jest, ja tam na czas nie patrzę zbytnio.
sześć lewy długi, pięćdziesiąt, zakręt jeden prawy przez szczyt.
Chociaż nie mówię, że jestem najgorszy, ale ja tam... Ja tu chcę się bawić, a nie jakieś czasówki, kurde.
sto. Płaski lewy w siodło, potem hopa, może pięćdziesiąt, zakręt dziewięćdziesiąt stopni prawy.
Robić. Dobra. Może pięćdziesiąt, jak ja to lubię, jak mówisz może. Nie wiem, co to oznacza, ale... Tu w prawo, nie?
pięćdziesiąt. sześć prawy długi, otwiera przez szczyt, do zwolnij, pięć lewy długi zacisk, zakręt, nie tnij, jeden lewy.
Dobra, dobra, jedź, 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 ale... Jezus, nie, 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 kurwa, dobra.
osiemdziesiąt.
Ale co to było na początku, nie wiem, pachołek obstawiam, że to był.
Zakręt ukryty, jeden prawy przez szczyt, zacisk dwieście.
Chociaż że tam pach... pachołków, dobra, w ostatniej chwili, ale ładnie. Ale szeroko, tak powinno być.
Długi, płaski szczyt, sto, zakręt ukryty, nie tnij, nawrót prawy.
Ale co to było, nie wiem, albo kamień, albo pachołek, ale obstawiałbym pachołek. Tylko że tam pachołków chyba nie widziałem, a tu są pachołki, nie? To może te pachołki były rzeczywiście.
Do pięć lewy długi, pięćdziesiąt.
Kurwo ty pieprzona. No. Mniej przeklinam, ale jeszcze nie całkiem wyeliminowałem to. No.
Zwolnij, zakręt ukryty, jeden lewy, nie tnij, przez szczyt.
Ten samochód ma wadę, nie?
Do płaski prawy, pięć lewy długi przez szczyt, czterdzieści.
Już ten samochód ma wadę poważną. Hamowanie u niego, kurwa mać. Jak hamujesz, za mocno trochę dodusisz hamulec, to zaraz tracisz kontrolę nad nim dosłownie, nie?
sześć prawy długi, sto dwadzieścia. Powoli, sześć lewy przez szczyt, do zakręt, dwa prawy zacisk, wąsko.
No chcesz się rozpędzić, a nie masz gdzie. Niemcy to nie jest rajdówka.
osiemdziesiąt przez szczyt, zakręt ukryty, skręt dziewięćdziesiąt stopni.
Bo on trochę za mocno, za mocno mu dohamujesz i już masz dupę, nie?
Do pięć lewy długi, otwiera sto pięćdziesiąt.
D- trochę mu dohamujesz, to już masz dupę, nie?
Szczyt do sześć prawy sto czterdzieści.
Tu trzeba delikatnie mu na hamulec siadać, on nie zawsze idzie.
Uwaga, szczyt, zakręt, nie tnij, dziewięćdziesiąt stopni lewy.
Nie tnij, pewnie skały są znowu, nie?
Otwiera pięćdziesiąt przez szczyt, zakręt, nawrót prawy.
O, już mi uciekł w lewo. Hamuję i patrzcie, zaraz pokażę. Kurde, nie chciał.
pięćdziesiąt, sześć prawy do zakręt cztery lewy.
Tu już mi uciekł na poprzednim zakręcie, bo już w lewo mi zaczął uciekać. Jak hamowałem.
pięćdziesiąt, sześć prawy przez szczyt otwiera powoli, trzydzieści, zakręt ukryty jeden prawy.
Tu nie ma gdzie się rozpędzić zbytnio, nie? Na tych Niemczech.
Trzy lewy otwiera prawą przez pięćdziesiąt, zakręt ukryty wąski nawrót lewy, nie tnij.
Jest, mamy z głowy te Niemcy już praktycznie. Co nie ukrywam, Niemcy ładnie wyglądają, ale nigdy nie byłem w Niemczech, więc nie wiem, czy to jest w rzeczywistości.
pięćdziesiąt, szczyt do zakręt dziewięćdziesiąt stopni prawy, nie tnij.
Ale chyba tak. No ale szczerze mówiąc, nie urzekło mnie to.
Do sześć lewy przez szczyt pięćdziesiąt.
Nie urzekło mnie te trasy.
ukryty dziewięćdziesiąt stopni lewy, nie tnij osiemdziesiąt przez metę.
Jakoś. Nie moje klimaty. Nie moje klimaty. Tu jest...
Dwa lewy długi zacisk do hamuj.
No teraz mi powiedzieli, że jest zacisk. A ja już przejechałem ten zakręt. No i tu jest to, że mi się... Kurde, tu masz za dużo skrętów. Na tych Niemczech nie ma gdzie się rozpędzić, to raz. Dwa, mylące trasy, bo tu masz zaznaczone, że masz skręcić w prawo, a patrzysz, droga jest prosta, nie? Wiecie, o co chodzi, nie? <clears throat> Macie drogę. On wam mówi, że macie w lewo skręcić, a wy pojedziecie prosto, bo widzicie drogę, okej, jedziecie prosto. Tutaj, kurde, nie ma jak się rozpędzić. Trochę dogazujesz, że masz dupę, zaraz się wrąbujesz na skały. Trudne czasy, naprawdę trudne czasy. <laughs> I teraz będzie Monako mieli, no to będzie ładne. O, jedno. Oho, patrzcie, fajna. Jeden. Oho, to ja to mapię. To będzie trudno już trasy tutaj, wiecie o tym, nie? Tu będzie trudno już Monako. Potem mamy to. No jeszcze troszkę nam zostało, nie? Liczę, że z, dzie- z dziesięć na pewno odcinków tych tras. To teraz Monako w następnym odcineczku. Dobra. Więc się będę z wami żegnał. Powiem szczerze, no dobrze, te Niemcy mam z głowy, bo już mnie zaczęły drażnić troszkę, nie? Bo to nie ukrywam, drażni trochę takie rzeczy. Drażnią, bo kurde, nie możesz się ani rozpędzić, ani dohamować dobrze, bo tu patrzcie, ja dogazuję gdzieś, a zaraz mam dziewięćdziesiątkę, nie? No jest dupa, nie? I już jest dupa, bo kurde, jak tu się uratować? Ja bym musiał tu mieć chyba helikopter, żeby sobie przelecieć od startu do mety i spokój helikopterem. Nie, cieszę się, że te Niemcy mam z głowy, nie? Zawody zresetowane są chyba już. Nawet one nie są zaczęte bodajże. No, no, nie są zaczęte, więc pasuje. Opcje mistrzostw, szczegóły mistrzostw. O, takie będę miał. Widzicie? Niemcy się robią? U S A, Ameryka, Polska, Szwecja. Nie ma Niemców. Widzicie, nie ma Niemców. No, pasuje, nie ma Niemców. <laughs> Nie ma, kariera. O. Nie ma Niemców. Tu są wyzwania dnia. Tu jest za które kasę można dostać. Ja tych wyzwań kiedyś chyba robiłem jedno, ale to jest trudne, no są wyzwania, nie? Może któryś zrobimy z kiedy.
Powiem tak, może przelecimy wszystkie trasy, pożyjemy, zobaczymy, czy karierę pokażę, czy nie, czy zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Na tę chwilę na razie się skupiam, żeby te przejechać te wszystkie trasy nasze. To liczę, że jeszcze z tych tras wyjdzie, ile nam tu było? Zostało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, o, siedem. Dwadzieścia odcinków? Mniej? Dwadzieścia albo i mniej odcinków z tych siedmiu jeszcze mamy na pewno. No, zależy jeszcze od długości tras danych, nie? Bo to różnie bywa. Czyli dwadzieścia odcinków podejrzewam, że jeszcze wyjdzie z tej gry, a zaś zobaczymy, co idzie dalej. Yy, pożyjemy, zobaczymy. Na razie się skupiam na tym, żeby tą próbę czasową jechać sobie, bo tutaj ja na czas nie patrzę zbytnio. Staram się, żeby mieć oczywiście jakiś lepszy czas, ale nie, że specjalnie, że ja patrzę, mam pięć minut i muszę poprawić na trzy minuty. Nie, ja taki nie jestem, ja chcę się cieszyć, a nie na czasówki robić. Ja nigdy nie lubiłem licznika w grach, w żadnej grze nie lubię licznika czasów, żadnej. Dobra, moi mili, się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć, nie będę przedłużał, pa. Widzimy się już w czwartek. <laughs> Na razie, cześć.